Mamy 27 października. W piątkowym wydaniu wiadomości będzie o watykańskim synodzie i kobietach oraz o problemach franciszkanów w Nikaragui. Dowiecie się także, jak marksizm wsiąka do amerykańskich uniwersytetów, a także o odkryciu głowy węża, która waży ponad 1000 kilogramów. A jeśli tego mało, to opowiemy nietuzinkową historię o niepechowym dwudziestolatku, który zamiast zbankrutować, zrobił na tym karierę. Zapraszamy na pełne wydanie serwisu informacyjnego Safira FM. Dzisiaj Polska Rada Chrześcijan i Żydów oraz Rada Wspólna Katolików i Muzułmanów zaprosili wszystkich wierzących na międzyreligijną modlitwę o pokój. Spotkamy się na Placu Grzybowskim, żeby razem, każdy w swojej tradycji, wołać do jedynego Boga o pokój. Tymi słowami apelują o uznanie prawa każdej społeczności do istnienia w bezpiecznych granicach, do życia w świecie, w którym nie ma ucisku ani wojen. Papież Franciszek mianował nowego arcybiskupa archidiecezji preszowskiej i metropolitę Kościoła grecko-katolickiego na Słowacji. Został nim ojciec Jonasz Józef Maksim, dotychczasowy przełożony klasztoru studytów w Uniowie na Ukrainie. Tak podało biuro prasowe Stolicy Apostolskiej. Represje wobec instytucji kościelnych w Nikaragui trwają. 24 października policja tego kraju w Ameryce Środkowej skonfiskowała majątek zakonu franciszkanów. Poinformował o tym portal El Confidencial, cytowany przez Agencje Światowe. Wkład kobiet w życie Kościoła, konieczność wysiłków na rzecz pokoju, potrzeba pokory w słuchaniu, przyjmowanie wszystkich chcących się nawrócić, zaangażowanie Ameryki Łacińskiej w synod to główne tematy watykańskich spotkań synodalnych. Dokument z syntezą obrad zostanie opublikowany w najbliższą sobotę wieczorem. Arif Peter, 27-latek z Malezji, przez 2 lata mieszkał w samochodzie, aby spłacić dług wynoszący 280 tysięcy dolarów australijskich. Mimo trudnej sytuacji nie porzucił swojej muzycznej pasji i wykorzystywał portal społecznościowy do dzielenia się swoim doświadczeniem. Sprzedał prawie wszystko, co miał, przekazując 90% zarobków na spłatę długów. Dzięki wsparciu społeczności internetowej, jak informuje New Straits Times, udało mu się spłacić wszystkie zobowiązania. Arif zwraca uwagę na siłę mediów, a my na jego honorową postawę w obliczu niemal karkołomnego wyzwania.
W wyniku ataku Hamasu na Izrael wielu studentów amerykańskich uniwersytetów wyraża poparcie dla Hamasu, wzbudzając obawy wśród żydowskich studentów. Zgłaszane są przypadki antysemityzmu na kampusach. Mimo chrześcijańskich korzeni wielu uczelni obserwuje się narastające zjawisko marksizmu i antysemityzmu. Komentator Bill Maher twierdzi nawet, że obecny system kształcenia uniwersyteckiego w USA obniża zdolności intelektualne młodych ludzi. Naukowcy, w tym astrobiolodzy, filozofowie i fizycy teoretyczni, opisali brakujące prawo natury, które dotyczy ewolucji we wszechświecie. Ich prawo wzrostu informacji funkcjonalnej mówi, że ewolucja nieuchronnie prowadzi do większego wzorowania, różnorodności i złożoności w naturalnych systemach. Ewolucja nie jest ograniczona tylko do biosfery Ziemi, ale zachodzi także w innych skomplikowanych systemach, takich jak Układ Słoneczny czy gwiazdy. Przykładem jest sposób, w jaki wodór i hel łączyły się w kosmosie, tworząc pierwsze gwiazdy. Autorzy sugerują, że może istnieć uniwersalna podstawa selekcji w rozwijających się systemach. Zespół argumentuje, że powinniśmy szanować prawo natury do swobodnej ewolucji. Po trzęsieniu ziemi w Meksyku odkryto olbrzymią kamienną głowę węża pochodzącą z czasów Azteków. Trzęsienie o sile ponad 7 stopni w skali Richtera miało miejsce w ubiegłym roku. Teraz, w trakcie prac remontowych, pod jednym z budynków w centrum Meksyku, archeolodzy znaleźli tę niezwykłą rzeźbę. Kamienne wyobrażenie głowy węża waży ponad 1200 kg. To wszystko w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Życzymy Wam wspaniałego weekendu. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.